Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Cortex i zapraszam was do gierki Grounded. Jeden z survivali, który, które się będą pojawiać u mnie na kanale, między innymi właśnie The Forest, Grounded, Green Hill i pełno innych, może nawet kiedyś Minecraft. Być może, chociaż nie wiem, kto jeszcze będzie chciał oglądać Minecrafta. Chociaż pewnie by się chętnie znaleźli. Dobra, przejdźmy sobie do stworzenia nie to nowej gierki. Na średnim sobie zagramy, myślę. Czy może własne ustawienia? Nie, dobra, średnie.
Hey, nice to meet you.
Moim ulubieńcem jest Max.
The name's Max.
Ogólnie powiem wam jeszcze na wstępie, yy, że no, mam już trochę tych godzin rozegraną w tą gierkę, także...
Maxwell Small.
Yy, a, nazwa światła... Ś- nazwa świata ogródka. Teraz trzeba pomyśleć nad czymś bardzo kreatywnym. To będzie dobra nazwa. Teraz się zastanawiam, czy zostawić wam cutscenkę, czy przewinąć. Kto nie widział, kto chce zobaczyć, kto chce obejrzeć, niech sobie obejrzy.
Stay tuned for what happens next on Yo Jerk. Now a word from our sponsor.
A jeżeli nie, to
Kids, are you ready for a new wild and wacky Pancho fruit flavor?
przewincie sobie do tej sekundy,
Introducing Apricot. It's a punch to the gut. So stop by, fill up, and make sure you get your Billy Hog hot dog before you get away.
tej minuty i widzimy się w gierce.
Good morning, Brook Hollow. Today is October twentieth, nineteen ninety. This is your news. We have a special breaking report. The police department has released information that more local teenagers have gone missing. They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School. This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department. The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under eighteen starting tonight. Now to other news. In the business world, Prominent Practical Technology signs a new deal with
Dobra, tak więc jesteśmy w naszym pięknym ogródeczku.
What?
Wychodzimy prosto z naszej, jakże to zajerąbistej wazile...
Man, where am I?
walizeczki.
Are those roots?
A jeszcze oczywiście musimy poczekać, bo nasza postać musi sobie porozmawiać.
Nah, <laughs> can't be. Uh, this must be one of those, those prank T V shows. <laughs> All right, be cool, Max. You're gonna be famous. Nah, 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 this isn't looking good, Max.
Będziesz na pewno. Jeszcze jak się, jak się kamień chowało, panie. Rzuć. No i dobra. Pozbierajmy sobie jakiś tam... Czemu? Weź to, synek, zostaw tu, odłóż. Dziękuję. Nie. Wypierdol to. Pozbierajmy sobie na początek jak najwięcej tych wszystkich, o żywicy przede wszystkim, bo to też się później przyda.
What was that? Some sort of radio signal? I wonder where it's coming from.
Do, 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 ała. Do pochodni, do, do bandaży. Grzybki, których na początku będziemy wpierdzielać na potęgę. Powiedziałbym tona, tony, ale z racji tego, że mamy jakieś półtorej centymetra wzrostu, dekagramy. Mi się wydaje, że to będzie wystarczy, to będzie dobra jednostka na określenie ilości grzybków, jaką będziemy spożywać na początku. <laughs> A mamy tutaj pierwsze laboratorium do odkrycia, analizowanie.
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here. But still, I'm not exactly sure where this is and what is going on.
Zanalizujmy sobie kamyczek. Mam już siekierkę i dzidę,
I should keep looking around.
patyczek i suchą trawę chyba. Z tego co pamiętam, żeby se... A nie mam jeszcze suchej trawy, fajnie. A mogę kamieniem? Nie, dupa nie mogę, kurde. To... O! Czekaj, sorry. Ziemiesło. Pozbieram sobie jeszcze trochę tych zielonych. Co to jest? Włókien roślinnych. Zrobię sobie tą pierwszą siekierę. Obalę drzewo. A raczej źdźbło. I...
Trzeba zanalizować. No i dupa, sobie nie, zan... nie zanalizujemy sobie suchej trawy. Będziemy musieli czekać, albo pójść do innego laboratorium, żeby sobie odblokować pochodnie, bo chyba jej nie odblokowałem w końcu. No nie. Ale przynajmniej mogę sobie zrobić siekierę. Gdzie ja sobie ją wsadziłem? Tu. Dawaj tu. Ej, uspokój się. Tak nie robimy.
Hey, buddy. Clock snout.
To tylko trzy kawałki? Dwa? Trzy. Tylko trzy? Dobra, a zatem idźmy dalej. Tutaj mamy jakieś urządzonko dziwne.
Whoa. Wow, what is that?
Siema mordo. Gdzie mnie tymi czułkami smyrasz?
Speedy little green corn pup.
Ci kurwa dam.
Showtime.
Showtime.
Oh, just like laser tag. Nothing happened. Looks like the other two lasers are blocked.
Nothing happened because there is a growing leaf.
After all that build-up, this big mysterious computer doesn't do anything. Man.
Czy mi to potrzebne teraz? Nie wydaje mi się. Dobra, świeci się. Panie majster, to nie działa. Idziemy naprawić. Ja naprawię, ja to zaraz kurwa zrobię. Tak, będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Tylko właśnie przydałaby mnie się pochodnia, a nie mogę sobie jej zrobić, bo nie zanalizowałem yy, suchej trawy, kurwa. Już mogę. Mamy pochodnie. Sa, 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 science. A ty chrumkosz dziwnie, panie. Weź zrób tak jeszcze raz. Hmm? Nie, hmm, tylko... Dobrze. <laughs> I tu będę... Czekaj, czy ja se... Zrobię se dzidę. Jako pierwsze weapon. Czekaj. E, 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 e. Ha, refleks chudego byka. Dobra, panie, ciebie. Ciebie skasujemy i se cię podniesę. Ciebie też. Ja tu muszę zrobić yy, te. To.
Starczyło. Teraz mam światełko i idziemy.
Take that, vampire.
Do widzenia. Idziemy naprawiać.
Looks like a light up ahead.
Ja tu kurwa elektryk jestem. Pa, pyk. O, nie, nie, nie. Tak nie robię. Czego skaczesz, kurwa? O ty chuju. <laughs> Gacia. <laughs> Next one. Kto następny? Wy. Chodźcie. Kurwa. Pyk. Pyk. Insect Killer Master. Of Disaster. No w sumie pozbieram sobie jeszcze tych czerwonych, tych... Jak to się zwie? E! Synek! Ła! Haha, perfect block. Jak to się zwie? Co to jest? Maszek z roztoczy. Pozbierajmy sobie tego. Właśnie tego sobie pozbieramy, tak? Jak, co to było? Kurwa, te czer... słowa mi brakuje. Puszek. Czerwony puszek. Pozbierajmy sobie ich troszkę więcej, bo z tego się będzie robić strzały. Ale do strzału tych pierwszych, levelu tieru pierwszego, tak profesjonalnie powiem, tieru pierwszego, potrzebujemy jeszcze kolcy ostu, które znajdują się nieopodal. Zostaw mnie. Albo... Ile mam? piętnaście, za mało, dawaj jeszcze. <gasps> Ja umrę zaraz, pół H P mam. O nie, gzybek. Am.
I'm not picky.
Źrej grzyba. Gdzieś tu niedaleko był kiedyś oset Serus. Pamiętam, tak? Jest i on, proszę bardzo. Pyk, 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 pyk. Teraz mini parkier. Jeszcze jedna ważna rzecz.
Let's see what's around here.
A mianowicie... Gdzie te owady? Gdzie te skurwysynki małe, czerwone? No jak są potrzebne, to ich kuźwa nie ma. Pszczółki nie sięgnę, nie? O, o, o.
Spotted you.
Aha, aha. Sparciu. Dobra, aż tyle to mi chyba niepotrzebne, nie? Ile mam? Za dużo. Ale chuj będzie na zapas. Ziemiesło. A no i ta trzeba zanalizować, nie? W ogóle bandaż chyba by mi się przydało zrobić, więc se pyknę na szybko bandagę. Pyk. I se go...
Zjem. Nie użyję, zjem. Tak. Napijmy się jeszcze wody. Myk. Chodź tu.
Tastes good.
Jeszcze trochę by się przydało, ale już kij z tym. <gasps> O, jestem pod wrażeniem. Weź w ogóle odłóż te pochodnie już, bo ci niepotrzebna. I teraz pyk. Legendarny moment, który zapamięta cały ogródek. Każdy pajączek, każda biedronka, każda mrówka.
Uh, did you hear something that sounded like a big far-off explosion?
Nie. Ani trochę. Nic nie słyszałem. Dobra, lecimy teraz ogarnąć sobie laboratorium pod dębem, pogadać z Burgielem i dowiedzieć się nowych rzeczy, a później poszukamy sobie miejsca na naszą bazę, do której nikt nie będzie miał dostępu. A co to za dziura? Zajebałem im kamienia! <laughs> Spierdalam. Tam się na razie nie będziemy zapuszczać, bo o ile te e, mrówki robotnice nas nie atakują od razu, to żołnierze już będą się na nas rzucać.
What the heck? Is something burrowing under
A od razu mówię, bo dopóki ich nie zaatakujemy, to żadna na nas nawet... No nie no, spojrzeć spojrzą, ale nie, nie będą nas atakować. Dopiero jak któryś uderzymy, to hmm, wszystkie z całego ogródka się zlatują nas powitać. Tu nie idziemy. Chodź tu, chodź. Haha. Mam cię.
there?
I
Ladybug coming through.
Ladybug coming through. Hello. Myślałem, że mnie zrzuci. Na szczęście nie. <laughs> Ale jej też na razie lepiej nie drażnić, bo ma pierdolnięcie, że tak powiem. Dobra, idziemy tu, gdzie się pali. Bo tam było jebudu. Gdyby tak... Nie. Nie, aż taki głupi nie jestem. A stąd mi nic nie przyjdzie.
Nie wiem. Ale jest jeden sposób tylko, żeby się o tym przekonać.
This place is getting pinker by the minute. Man.
Tak. Trochę o e.
I have isolated
Tak. Tak było. Nie kłamię. Kiedyś tu ktoś na mnie czekał. Bo ogólnie długo w to nie grałem i się troszkę pozmieniało, jak widzę. Elegancko, już nie muszę po źdźbłach trawy zapierdalać, żeby się napić wody. I ogólnie kiedyś miałem tu niedaleko tego laboratorium właśnie bazę. Kolega! Dawaj. Ja ci pomogę. Pomóż burger.
System reboot in progress.
No.
Thanks for the helping hand.
Nie ma sprawy, mordo.
I am Burgle, acting.
We found somewhere to crash.
To się zbierało. Tak.
Science is surprisingly awesome.
Burgle Transcription Unit eighty-seven point nine point five, order number one. And I will be serving you today. I specialize in cooking, flipping, and grilling.
grilling, a feature useful only to your obsolete burger-flipping brethren now consigned to the scrap heap.
Jeżeli was dialogi nie obchodzą, napisz w komentarzu, będę... Wypierdolę. Dlaczemu? Czemu to nie działa, panie? A, pogadać z nim muszę, tak?
I suspect you... Why are you here? A recent power surge has caused a mass and what's
One eternity later.
to the A S L unless you have any up have an explanation.
Już? Zajebiście. Dziękuję. Co my tu mamy? Posiadana ilość tego. Co to jest? Wprowadzenie do gotowania. Stanowisko kowalskie. Uuu, dawaj to. Od razu. Piętrowa baza. No i chuj, już mi punktów zabrakło. Co to jest? Nie wiem, dawaj, dawaj, dawaj. Będziemy robić po, po drodze. Gdzieś to się wyświetla, mam nadzieję. Te questy moje. Tam, co tam jest do zrobienia? To jest... Kurwa, daleko to jest, panie. Otwórzmy sobie kolejne drzwi. Tu jest prąd.
Kaseta numer...
This morning I installed the borrowed lab modules, another one of my forgotten inventions from the early <laughs> days.
Chuj wie, która już. Nie mam takich sprzętów przy sobie.
I had such grand notions back then. <laughs> It's a good thing I never told them about the Bunsen burners.
Dobra. Wychodzimy stąd, bo tu już chyba...
Odd that Ahmed has been using my toy pieces in this way.
Ale sto osiemdziesiąt zajebałem. Wychodzimy stąd, bo już tu już raczej nic do zrobienia nie mamy.
I digress. Main power will run through here.
Pierdronka, siemano.
The Oak Lab as the center of lab pieces will cause them to fall apart over time, but they will do for now.
Z tego co pamiętam, gdzieś tutaj była fajna lokalizacja. Jakoś się wchodziło na ten płotek tam taki. I tam nic cię nie mogło dopaść. Byłeś sto procent legit, yy, kuźwa, bezpieczny. Przydałoby się... A, grzybka sobie opierdolę. <laughs> No ta, dobra. Nawet se opierdolę. Żołędzia se opierdolę. Tako. Mamy soczku troszki. Chociaż nie, nie wiem, czy się w ogóle opłaca teraz tak najadać, bo się robi już ciemno. A jak się walnę w kimę, to nie wiem, czy nie będę miał tego wszystkiego mniej po prostu. Tak jak to jest przykładowo w The Forestie. Co mi tu się wyświetla? A, to są chyba te questy, które wziąłem. Hello! E, to są chyba te questy, które wziąłem tam na dole w tym labie. Pod, pod dębem. Czy chuj wie, co to za drzewo jest. No, powiedzmy, że to jest dąb, nie? Zał- załóżmy sobie. Żeby było łatwiej mówić, o które laboratorium nam chodzi. Na te biedronki na pewno będziemy polować, bo z nich jest fajny pancerz. Ale póki co ja bym się chciał dostać tu na górę. I czy jestem w stanie zrobić to w ten sposób? Chyba nie. Więc muszę sobie podbudować schodki. Tylko czym się budowało, panie? Jak to się buduje? Zostawcie łapkę w górę. Dobra. Mm. Gdzie tu się budowało, panie? Proszę mi powiedzieć. To jest blokuj, to nie, ja nie chcę blokować, ja chcę budować. Nie, V, B, B. Dobra. Schody, czy ja mam możliwość wybudowania schodów? No nie. Więc na razie się będziemy musieli zbudować gdzieś na dole i może dobrym wyborem będzie... O, ty. Dobrze, mam cię, kurwa. Może dobrym, e, może dobrą opcją będzie zbudowanie, e, małe rozbudowanie się tutaj na tych kamyczkach, bo jest płasko. Do tych kasztanów mamy blisko do tego laba podziemnego, znaczy po, pod tym, pod, pod dębem i tu jest jeszcze soczek. Jak ta wrona tupie, kurwa.
Już to, myślałem, że to pan Wiesiu Ogrodnik, kurwa, przyszedł. Wodę w oczku wodnym wymienić, bo tu już widzę, kurwa, syfu od chuja jest. Ale nie, w sumie to będzie do dupy miejscówka, bo będzie do trawy daleko. Chuj, na chwilę może być. Yy, postawimy sobie tą, te początkowe te... Co to jest? Wiata. Wiatę se pierdolniemy. Pyk. No oczywiście, że mi brakuje materiałów, po które muszę zapieprzeć z powrotem. Yy, to. Jeszcze jeden. Dawaj, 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 dobra, dzięki. Na razie styknie. Będę wpierdalał mszycę, kuźwa, jak te biedronki tutaj co biegają. To jest zajebista dieta. W ogóle podobno są, podobno są słodkie. Kiedyś gdzieś coś, jakiś program w telewizji chyba był. Ustaw punkt odrodzenia. Śpij do rana. Spać do rana to ja będę, bo jest, jest późno. Jest późno. A i tak mam jeszcze kilka filmików do nagrania, żeby był zapas, żebyście mieli co oglądać, bo obiecałem, obiecałem, że będę więcej wrzucał, będzie bardziej systematycznie i e, zazwyczaj przy weekendzie będą się nowe filmiki pojawiać, nie wiem, ze dwa albo trzy. Tak mniej więcej planuję wrzucać od dwóch do trzech filmików tygodniowo w weekend. Ale póki co to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapeczkę w górę, napisz jakiś fajny komentarz, co Ci się podobało, co Ci się nie podobało, ewentualnie co zmienić. I widzimy się w następnym. Na razie.